W dniu dzisiejszym urząd jest czynny od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. W tym czasie jesteśmy przygotowani, aby przyjąć każdego, kto tylko do nas zawita. Akcja ta służy temu, aby pomóc podatnikom, tym, którzy nie mogą w ciągu tygodnia do nas przyjść, mimo że i w poniedziałki pracujemy do osiemnastej, ale dodatkowo jeszcze jest ten dzień i, i tak jak Państwo widzicie, wszystko odbywa się sprawnie. Mamy uruchomionych jedenaście stanowisk. Na wszystkich stanowiskach są przyjmowani podatnicy składający pity. Gdyby była taka konieczność, mamy jeszcze w tu naszym dziale obsługi dodatkową salę i tam też, gdyby była taka potrzeba, uruchomimy stanowiska i zeznania będą wprowadzane od razu, bezpośrednio przy podatniku. Także myślę, że każdy będzie zadowolony.
Jak pan ocenia tego typu akcje Dni Otwarte w Urzędzie Skarbowym?
Bardzo dobrze, pozytywnie przydadzą się takie dodatkowe dni, ponieważ w tygodniu każdy ma czas, a w sobotę można zawsze podjechać, bo z reguły jest wolna, zdać ten P I T i oczywiście szybciej zwrot będzie, prawda? Z tego co się orientuję.
Tak, to prawda. W poniedziałek już pieniążki wyjdą na,
Tak. No to też jest nikomu na rękę.
Bardzo się cieszymy, że Państwo przyzwyczailiście się do tego, że zawsze dwa dni w czasie kampanii tej, tej akcji zeznań są tu w urzędzie otwarte. Cel jest prosty, żebyście Państwo mieli czas i możliwość złożyć zeznania w inne dni niż te robocze, kiedy często pracujemy, kiedy dużo ludzi z Sierpca pracuje w delegacjach, więc sobota jest tym dodatkowym dniem, żeby móc tu przyjść i nie tylko złożyć zeznanie, ale też zapoznać się z funkcjonowaniem urzędu. Bo jest to też taki moment, że chcemy Państwu pokazać urząd od kuchni. Zobaczyliśmy przez te sześć lat, bo to już jest szósta tego typu akcja, Że jest spore zainteresowanie ze strony podatników, przedsiębiorców na spotkania z urzędnikami. Robimy to w ten sposób, że tradycyjnie na górze, na sali konferencyjnej spotykamy się. My staramy się stworzyć dobry klimat, poczęstować kawą, herbatą, przedstawić dorobek artystyczny naszego zespołu, podatkowe nuty, ale to przyjemne jest zawsze z czymś pożytecznym. Tak jak już od ubiegłego roku agitujemy, żeby jak najwięcej zeznań wpłynęło drogą elektroniczną, dzisiaj też będzie szkolenie w postaci żartobliwego filmu, jak wypełnić zeznanie w formie elektronicznej i przekazać je do urzędu, bez konieczności przychodzenia tutaj. A jako promocję podjęłam decyzję, że zeznania złożone w formie elektronicznej, jeżeli oczywiście wynika z nich zwrot, to w pierwszej kolejności będą te zwroty dokonywane. Także dzisiaj, kto złoży dzisiaj w urzędzie zeznanie, to również zwrot wyjdzie w poniedziałek. Taką informację dawaliśmy w prasie, w telewizji kablowej dzięki Państwu. Takie informacje wychodziły, także tak jak widzimy, dzisiaj już jest spore zainteresowanie i te osoby, które dzisiaj składają zeznanie, w poniedziałek na pewno z urzędu wyjdzie zwrot i mogą się szybko spodziewać pieniędzy na koncie.
Jest to oczywiście trochę trudne zajęcie, wiadomo, że z każdym dniem nabiera się doświadczenia. Jednak każdy podatnik to jest inny przypadek i do każdego, do każdej osoby trzeba podejść indywidualnie, więc doświadczenia nabywa się z każdym dniem pracy tutaj.
Ranek już i dzień blisko, księżyc zasnął dawno już nad skarbówką. Słońce wschodzi, Słychać wioskę tą jedyną, którą znam. Dzisiaj dzień jest otwarty. Wita was skarbowców krąg nad skarbówką. Słońce wschodzi, wstaje dzień, opada mgła. Szybki Pit
Szybki pit
już dawno czeka.
dawno czeka.
Pierwszy klient
Pierwszy klient
wita nas
wita nas
i od drzwi już
i od drzwi
się uśmiecha.
się uśmiecha.
Już w skarbówce dzień otwarty zacząć czas. Już w skarbówce dzień otwarty zacząć czas.
Jest nam niezmiernie miło, że grupa przedsiębiorców ze starszym cechu, ta nazwa jest przepiękna, historyczna, starszy cechu, pan Stanisław Kaczorowski i grupa przedsiębiorców wystąpili z nominacją dla naszego urzędu o nagrodę O N Z-u. Jest to konkurs organizowany przez Organizację Narodów Zjednoczonych dla administracji publicznej na całym świecie. I ten wniosek zgłoszony przez przedsiębiorców przeszedł pierwszy etap weryfikacyjny. I znaleźliśmy się już w tej chwili w drugim etapie postępowania do tej zaszczytnej nagrody. Nie, nie spodziewaliśmy się tego. Poproszono nas o materiały na temat funkcjonowania urzędu pod kątem właśnie współpracy z przedsiębiorcami. I tutaj takim naszym mocnym atutem jest właśnie współpraca z kupcami i rzemieślnikami na temat ustalania stawek karty podatkowej, współpraca z samorządami na temat ustalania stawek cen wolnorynkowych na nieruchomości. Żeby nie ustalać sztywno z przepisów, nie wiem z czego, staraliśmy się uwzględnić indywidualne potrzeby grup podatników, ale także indywidualne uwarunkowania w poszczególnych gminach, nawet miejscach lokalizacji na cenę, tak żeby te opłaty skarbowe były rzeczywiście adekwatne do wartości gruntów. I to są te dwa projekty, które zostały zauważone jako coś nowego, coś innego, czego nie stosuje się w innych urzędach skarbowych. I żeby przygotować materiały Do tego drugiego etapu byliśmy zmuszeni najpierw w formie elektronicznej, a potem papierowej przekazać materiały dokumentujące i dowody tego postępowania. Między innymi takimi dowodami są listy referencyjne. Tego od nas żądano. Taki list referencyjny złożył T I F Royland, czyli firma, która nadaje nam I S O. Również taki list referencyjny przekazał nam przewodniczący Rady Miasta, pan Marek Chrzanowski. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni i to jednocześnie dokumentuje i jest dowodem w postępowaniu przed kapitułą w Nowym Jorku, czy ten urząd funkcjonuje i jak funkcjonuje, funkcjonuje, czy zasługuje na takie wyróżnienie. No i okazało się, że jak tylko zebraliśmy te najważniejsze rzeczy, najważniejsze informacje, trochę fotografii z tych, z tych naszych działań, no to przez historię kilkunastoletnią utworzyła się tego typu publikacja i taką publikację przekazaliśmy już do Nowego Jorku. Wiemy, że już jest w kapitule, mamy to potwierdzenie. A drugi egzemplarz przygotowałam, żeby dzisiaj właśnie przekazać na ręce starszego cechu jako, jako dowód jego działalności i, i tego, że, że właśnie ten jego wniosek przeszedł już kolejny etap postępowania.